Któż jak Bóg? Witam w kolejnym odcinku Biblioterapii. Dzisiaj chciałbym zadać pytanie, dlaczego Bóg powołał Piotra? Dlaczego akurat ten człowiek miał stać się skałą, na której Chrystus wybuduje Kościół? Odpowiedź może wydawać się zaskakująca. Wróćmy do pewnego wydarzenia. Otóż dobrze wiemy, że Piotr był rybakiem, człowiekiem prostym, być może nawet niepiśmiennym, bo przecież w Nowym Testamencie znajdujemy fragmenty, które mówią o tym, że to Marek spisywał słowa Piotra. Dlaczego Bóg powołał Piotra na tak ważne stanowisko? Odpowiedź jest następująca. Piotr jest słaby i nie nadaje się do misji, którą wyznaczył mu Chrystus. Ktoś może powiedzieć, no jak to? Przecież Bóg powinien wybrać człowieka, który ma predyspozycję, ma talenty do tego, żeby wypełnić misję Chrystusa. Ale stało się odwrotnie, tak jakby Bóg chciał powiedzieć, że przez tą słabość Piotra okaże się jego chwała. I tak też było. Piotr jest świadomy swojej słabości, idzie za Chrystusem i właściwie jest to dla niego wielka lekcja tego, czym jest słabość, jaka jest jego kondycja i co tak naprawdę wymaga od niego Chrystus. Kiedy przychodzi z Jezusem do Cezarei Filipowej, nagle Jezus zadaje pytanie, za kogo ludzie mnie uważają? I oczywiście apostołowie udzielają różnych odpowiedzi, ale żadna z nich nie jest prawidłowa. Ale nagle okazuje się, że pytanie zostaje skierowane do Piotra. I można sobie tak pomyśleć, skąd Piotr ma wiedzieć, czy Jezus jest Mesjaszem? Kim jest Jezus? Przecież jest zwykłym rybakiem z Galilei. Nie jest ani uczonym w piśmie, ani faryzeuszem. Nie studiował Tory. Nie ma predyspozycji do tego, żeby odpowiedzieć na tak ważne pytanie. A przecież to jest pytanie o sens historii. I w całej słabości Piotra nagle okazuje się, że dzięki łasce Bożej udziela prawidłowej odpowiedzi. Mówi, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Te słowa Chrystusa dotarły do Piotra. I nagle człowiek, który był świadomy swojej słabości, uwierzył w siebie. I nie trzeba było długo czekać, kiedy Chrystus wyjaśnił mu, na czym ma polegać jego mesjaństwo, czyli na śmierci, męczeństwie i na zmartwychwstaniu. Nagle Piotr, wierząc we własne siły i umiejętności, mówi do Chrystusa: Panie, nigdy to na Ciebie nie przyjdzie.
To jest ten moment, w którym Piotr zapomniał o swojej słabości, o tym, kim jest. Już nie zdawał się na łaskę Bożą, ale myślał, że znowu może coś powiedzieć o Chrystusie, że z własnej natury pozna, kim jest Bóg. Oczywiście spotkało się to z ostrą reakcją Jezusa. Tak jakby Chrystus chciał przypomnieć Piotrowi: Piotrze, stajesz mi na przeszkodzie, kiedy myślisz, że jesteś kimś więcej. Zresztą ten motyw powtórzy się w słynnej scenie, kiedy uczniowie będą płynęli po jeziorze. Kiedy Chrystus uciszy burzę, Piotr będzie najbliżej Chrystusa i powie: Panie, odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. Wszyscy ojcowie Kościoła mówią, że był to moment, kiedy Piotr był najbliżej Jezusa, kiedy właściwie najlepiej rozumiał swoją kondycję, kiedy musiał całą swoją tożsamość złożyć na karb tego, kim jest Chrystus. A Chrystus jest jego wybawicielem, wybawicielem ze słabości, bo misję ma wielką. Jeżeli spojrzymy dalej, to historia Piotra tylko potwierdza tą słabość. Jego zapewnienie, że pójdzie za Chrystusem do samego końca, że nawet odda za Niego życie, nagle zostaje poddanie, poddane próbie. Trzykrotnie zapiera się Chrystusa. Ewangelia podaje, że kiedy Piotr wyparł się swojego mistrza, to Jezus na niego spojrzał, a Piotr zapłakał. Zapłakał nad swoją słabością, zapłakał nad tym, kim jest. I żeby tego było mało, kiedy po zmartwychwstaniu Chrystus przychodzi do Piotra nad jeziorem Genezaret, nagle to potrójne zaparcie zostaje odwrócone, bo Jezus pyta: Piotrze, miłujesz mnie? I Piotr dwukrotnie tłumaczy Jezusowi, że kocha Go. Ale Piotr nie wie, co to znaczy kochać, bo zdolny jest do zdrady. On nie kocha tak jak Bóg, który jest wierny. I dopiero za trzecim razem, kiedy Jezus pyta go, czy mnie kochasz, odpowiada tak, jak należy, bo mówi: Panie, Ty wiesz, że Cię kocham, bo ja o miłości nic nie wiem. To Ty możesz powiedzieć, co to znaczy, że ktoś Cię kocha. Wydawałoby się, że ta scena nieodwracalnie zmieniła Piotra, ale historia toczy się dalej i Chrystus nie zabrał słabości Piotra. Kiedy znajduje się w Rzymie, jedna z legend opowiada historię, jak to przybył do niego święty Marek. Warto w tym miejscu powiedzieć trochę o Marku.
Otóż Marek był towarzyszem świętego Pawła i Barnaby. Po pierwszej podróży misyjnej stało się jednak coś dziwnego, dlatego że Paweł wspomina, że nie chce już mieć nic do czynienia z Markiem, bo w jakiś sposób on niemal przeszkodził misji, którą wykonywał Paweł z Barnabą. I kiedy Barnaba staje w obronie Marka, żeby jednak zabrać go na kolejną podróż, Paweł stanowczo mówi nie, on więcej ze mną nie pójdzie. Być może Marek zaparł się Chrystusa, może wystraszył się prześladowania. I kiedy Marek trafia do Piotra, to legenda podaje, że chciał się przed Piotrem wytłumaczyć. I mówi: Piotrze, przybyłem do ciebie, ale zaparłem się Chrystusa. A Piotr mu odpowiada: tylko jeden raz? Piotr wiedział, co to znaczy zaprzeć się Chrystusa trzy razy, a może pięć razy, może siedem razy, a może siedem razy po siedemdziesiąt siedem razy. Piotr wie, że słabość jest w nim. I kiedy wydaje się, że Piotr jest u kresu życia, bo wybucha prześladowanie w Rzymie, opisuje to Henryk Sienkiewicz w swoim Quo Vadis. Jest scena, kiedy to na Via Appia Piotr spotyka Chrystusa niosącego krzyż. I znowu Chrystus mu przypomina, bo pyta go: Piotrze, gdzie ty się udajesz? I na to Piotr też odpowiada: a Panie, a ty gdzie idziesz? Quo vadis, Domine? I Pan mu odpowiada: idę do Rzymu, skoro ty nie chcesz umrzeć za mnie, aby mnie powtórnie ukrzyżowano. Chrystus przypomniał mu, że w tej słabości jest moc i że ma siłę wrócić do Rzymu i być ukrzyżowanym głową w dół, tylko dlatego, że moc w słabości się doskonali. Że ludzie są powoływani do różnych zadań, do małżeństwa, do kapłaństwa, nie ze względu na talenty i umiejętności, bo tak wybierają ludzie. Bóg powołuje ze względu na słabości, na to, że się do tych zadań kompletnie nie nadajemy. I dopiero w momencie, kiedy działa w nas łaska, nagle okazuje się, że objawia się chwała Boża. I ludzie są zdziwieni, bo patrzą na właściwie nieudaczników w pełnieniu woli Bożej. Chrystus powołuje słabych i powołuje ze względu na słabości. Warto sobie to dzisiaj wziąć do serca, podbudować się tym, że nie buduję na własnych talentach, ale na własnej słabości, w której objawia się moc Chrystusa.